Przedstawiciel N S Z Z Solidarność wniesie na ołtarz urnę z ziemią z Katynia, Ostaszkowa i Miednej.
Spotykamy się dziś na placu Piłsudskiego, w sercu Kutna, na uroczystej mszy świętej sprawowanej pod przewodnictwem ekscelencji księdza biskupa Józefa Zawitkowskiego z dwóch powodów. Aby modlić się i oddać cześć tysiącom ofiar w siedemdziesiątą rocznicę zbrodni katyńskiej oraz sobotniej katastrofy lotniczej podsmoleńskiej, w wyniku której śmierć ponieśli najwyżsi rangą przedstawiciele Rzeczypospolitej z panem prezydentem Lechem Kaczyńskim na czele.
Wszystko nam się splotło w jeden wisielczy powróz, który nas dusi. A to wszystko stało się w Wigilię Miłosierdzia Bożego. Rozumiesz to? Boże miłosierny.
Przynosimy dziś do ołtarza biało-czerwone kwiaty, znak wdzięczności za życie i służbę Bogu i Ojczyźnie poległych w sobotniej tragedii.